Jestem Pepe.
Chyba z nimi.
To mama świnka. A to jasne. Pepa. Tata świnka.
Nadeszła wiosna. Dziadek Świnka zorganizował poszukiwanie jajek.
Czy wszyscy gotowi?
Nie, dziadku, nie ma...
Witam wszystkich.
Wypierdalaj. Nie no, co oni sobie myślą, wracamy tam kurwa.
A, witam, panie lisie.
Nie poznałem, to wina Peppy, proszę ją zastrzelić, co?
Bardzo chciałbym. Czy jesteście gotowi do poszukiwania
Moich jaj?
Tak, dziadku świnko.
W ogrodzie? Musicie znaleźć.
A ja w waszym kierunku będę naparzał z mojej broni, co?
Bardzo dobrze, zatem zaczynajmy.
Świnko, czy znajdziesz czas na herbatę?
Im zginą wiedzę, jaki znajdą moje ście. Mi czy bardzo dobrze.
Ukryłem ciała taty i mamy świnki.
Dziadku, dziadku, znaleźliśmy...
Ciała taty i mamy świnki.
To była świetna zabawa. Ale to było trochę za łatwe.
Dla najmłodszych to nie było łatwe. Ciekawe, gdzie są pozostałe jajka.
Tak, i one też będą miały jajka.
Możemy je zjeść?
Nie.